Cześć, z tej strony Tomek A G R Podlasie. Witajcie z powrotem w moim kolejnym filmie. Dzisiaj zajmiemy się tylną przerzutką, a w zasadzie kółeczkami tej tylnej przerzutki. Zobaczcie, te kółeczko jeszcze w miarę dobrze chodzi, natomiast te no już ma bardzo duży opór. Kupiłem dwa nowe kółeczka. Pokażę Wam na zdjęciu, jaka jest różnica pomiędzy nimi, bo bardzo ważne, czy zainstalujemy je na górze czy na dole, bo one się różnią, tak? Więc pokażę Wam, jak, jak je zamontować dokładnie. Ok, teraz tak, wymontuję te kółeczka. Montuję te kółeczka. Jedno i drugie. Ok. Dobra, te kółeczka. Te kółeczka położę sobie tutaj w tej chwili. Ja je wcześniej smarowałem. Myślałem, że one ekstra będą chodziły, natomiast chodzą dużo gorzej niż, e, niż te nowe, tak? No te jeszcze powiedziałbym, e, że jest całkiem spoko. E, to jest e, sealed bearing pulley. E, natomiast, e, natomiast ja postanowiłem, że wymienię oba. Oba. E, I teraz tak, rozpakuję te kółko i pokażę Wam, albo nie, jeszcze nie rozpakuję i pokażę Wam różnicę. Nie wiem, czy będzie widać na tej kamerze. One różnią się grubością. Tak, nie wiem, czy złapię, czy złapię ostrość. One różnią się grubością. Te jest grubsze akurat, a te węższe. Ma szersze ząbki, a te węższe. Te jest Centron G-Pulley, natomiast te jest Tension Pulley po prostu, tak? I powinniśmy zamontować te kółko Centron G-Pulley wyżej w wózku, tak? Tutaj jeżeli mamy dwa kółka, to te kółko powinno być tu zamontowane, natomiast te z szerszymi ząbkami, tak, te z szerszymi powinno być na dole, żeby dobrze zbierać łańcuch, a te na górze ze względu na to, żeby łańcuch miał tutaj jeszcze możliwość poruszania się. No, tak jest po prostu e, to skonstruowane, żeby lepiej przerzutka działała, tak? Czyli te z węższym, ja później Wam jeszcze dodam zdjęcia, wrzucę tutaj, gdzieś się pojawią te zdjęcia i montuję te kółko na górze. Ważne, ważne jest, czy jest strzałeczka z kierunkiem. Na tym akurat nie ma, więc bez, bez różnicy, czy zainstaluję je w ten, czy w inny sposób. Tak, i zrobię sobie tak, że przykręcę od razu je tutaj akurat. Nie pamiętam, czy dłuższa, czy krótsza śrubka powinna tu iść. Spróbuję tu dłuższą. Wydaje mi się, że tu powinna dłuższa wchodzić. No jeżeli okaże się, że nie pasuje, to zaraz sobie ją podmienię, tak? Tutaj weszło OK. Odkręcę, poluzuję ją jeszcze. I teraz założę kółko drugie. To jest kółko, które wskazuje strzałką, jak ma się kręcić, czyli jest różnica, jak je zamontuję, więc teraz trzeba trochę wyobraźni, jak ten łańcuch chodzi. Bo w zasadzie ten łańcuch idzie w ten sposób, że z tej strony e, zawija się o kasetę, wychodzi dołem, przechodzi przez to kółko i to kółko będzie się w ten sposób kręciło, o w ten właśnie sposób, tak? Czyli muszę znaleźć strzałkę e, i w ten sposób zamontować te kółko tutaj, tak? Czyli jest strzałka w tą stronę, żeby tak się kręciło, tak? I będę je właśnie montował. Już trochę tutaj jest niewygodnie. Zaraz sobie z tym poradzę. Tu. Tak. Już jest. I tylko wystarczy, że je tutaj dokręcę. Zaraz się okaże, że czy dobre śrubki były dobre. Tamta była dłuższa i ee, dłużej by wystawała. Nie wiem, czy by pasowała, bo w sumie nie pamiętam. Ale tak, udało nam się kręcić obie. Tak. I zobaczmy. Świetnie, zobaczcie, jak się kręci, tak? Te kółko i te kółko, no kręcą się w zasadzie bardzo szybko. Zobaczcie, te kółko moje poprzednie, pomimo że ono jest ceramiczne, zobaczcie, a nie, przepraszam, nie to jest ceramiczne, to drugie, ale te się kręci, no widać, że się zatrzymuje dużo szybciej, tak? Więc już było zużyte. Natomiast te, te było ceramiczne w środku, jest nadal zresztą, no ale tutaj już po prostu się dzieje tragedia, bo ono się ledwo co obraca, tak? Może tutaj coś się porobiło z tymi gumami, ja je trochę nasmarowałem, natomiast no ciężko się kręci już i postanowiłem, że po prostu je wymienię. Może gdzieś ten środek bym wymienił z tego kółka, przydał, przydałby mi się. Natomiast jeżeli te są na tyle świetne, że się ekstra kręcą, to wolę po prostu sobie na ten sezon wymienić. Ok.
Teraz mam zamontowane kółka, potrzebuję wkręcić wszystko z powrotem do roweru i to by było w zasadzie, w zasadzie na tyle, tak? Dobra, więc wkręcam, wkręcam z powrotem. Teraz będziemy montowali naszą przerzutkę z powrotem razem z hakiem. Czyli tak, biorę, biorę, biorę ten hak z przerzutką i montuję po prostu tutaj. Zobaczmy, wsadzę jedną śrubkę, żeby było łatwiej. Tak, i przykręcę już na tą jedną śrubkę. Przygotuję się w ten sposób. Wystarczy, że jedną złapię, to później będzie dużo łatwiej drugą złapać. Tak, ta już złapała. I teraz jeszcze druga śrubka. I mamy już dokręconą jedną i drugą śrubkę. Jeszcze sprawdzam. Tak, jeszcze trochę. O, tak po prostu z wyczuciem trzeba to zrobić. Jest to hak, więc tutaj musi dobrze się trzymać, ale lepiej nie urwać tutaj gwintu. Ok. I to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o wymianę kółeczek w tej oto przerzutce.
Dzięki za uwagę, zapraszam do kolejnego odcinka, a teraz spójrzmy na efekty dzisiejszej pracy. Trzymajcie się, do następnego, hej!